Akwarium żółwi. Dziś parę minut po czyszczeniu filtra i sorry za syf. Po czyszczeniu filtra i mm, daniu żarcia, nie? Totalny syf. Trochę urosły. Delikatnie. Za godzinkę to będzie kryształ. Sporo się zrobiły. Ktoś tam w komentarzach napisał, a gdzie żółwie? No to są żółwie. Sorry, nie chciałem mi się czyścić dzisiaj, dopiero z pracy wróciłem. Ale żyją, rosną i brudzą. No totalny syf w wodzie. Ale filterek jest dosyć wydajny, tysiąc litrów na godzinę. Przemieli. Tak to wygląda. Szału nie ma. Coś trzeba będzie z tym robić dalej. Pozdrawiam.